Tajemnice naszych czasów. W Polskim Radiu Białystok.
Dobry wieczór, przed mikrofonem Lech Pilarski. Dzisiaj w programie o wojsku w północno-wschodniej Polsce przed II wojną światową. W dawnym województwie białostockim było kilkanaście jednostek wojskowych. O tym dzisiaj rozmawiam z Markiem Gajewskim z Białostockiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Witam pana.
Witam serdecznie Państwa.
Rozmawiamy na kanwie tego, że zaczynamy wschodnią Rzeczpospolitą dozbrajać. Do tej pory dominowała taka doktryna, że oprzemy się o Wisłę, stamtąd będziemy kontratakować i wypierać wroga z naszych województw lubelskiego, podkarpackiego i podlaskiego. Wojna na Ukrainie wszystko zmieniła i specjaliści, eksperci wojskowi doszli do wniosku, że terenu wrogowi nie można oddać ani pięć. W związku z tym tworzymy tę jednostkę. Chodzi o pierwszą dywizję Legionów. Zastanawiam się, dlaczego dowództwo będzie w Ciechanowie, a nie w Białymstoku.
Znaczy, cieszymy się bardzo. Osobiście też uważam, że należy rozbudowywać siły zbrojne do zdecydowanie większej ilości niż teraz to Wojsko Polskie liczy, czyli tam około 160 tysięcy podzielonych na różne rodzaje wojsk i broni. Ale tak naprawdę wojsko lądowe powinno być jeszcze zdecydowanie bardziej rozbudowane, te jednostki. Na razie mamy cztery dywizje, w tym trzy zmechanizowane, jedną pancerną. Ta, która będzie powstawała w oparciu o tradycję pierwszej dywizji piechoty Legionów, będzie też dywizją zmechanizowaną, liczącą cztery brygady, dzielone na cztery bataliony. To będzie naprawdę potężna siła. Sporo żołnierzy, których trzeba odpowiednio przygotować. Mamy już doświadczenia właśnie z dywizjami 16 czy 18, które już też są przeformowywane właśnie w takie związki, wyposażone w dużą, dużą ilość broni pancernej, czołgów najnowszych, czy koreańskich, czy których się spodziewamy, Abramsów, jak również czy posiadamy czołgi niemieckie Leopard i silną artylerię. To jest podstawa dzisiejszych właśnie działań wojennych, widocznych właśnie na Ukrainie, czego jesteśmy świadkami.
A spoglądając w historię, to w czasach II Rzeczpospolitej było tych dywizji 30 bodajże.
Oczywiście rozpoczynaliśmy kampanię wrześniową 1939 roku, to mieliśmy 30 dywizji piechoty, oczywiście mieliśmy też dywizje rezerwowe, które powstawały w czasie działań, ale nie zapominajmy, każda dywizja to są trzy pułki piechoty, pułk artylerii polowej, wtedy już nazywanej lekkiej, jak również dywizja artylerii ciężkiej i szereg oddziałów pomocniczych, które dawały nam powiedzmy kilkanaście tysięcy żołnierzy, których 75% walczyło w pierwszej linii. To były potężne, potężne jednostki.
Mówimy o całym, o KBW jeszcze.
Nie zapominajmy również o kawalerii, o innych oddziałach, o saperach i tak dalej, i tak dalej. Tych oddziałów było naprawdę dużo. Te siły w 1939 roku liczyły ponad milion żołnierzy, więc to naprawdę był potężny wysiłek zbrojny w tamtym okresie.
A w naszym województwie, chociaż województwo białostockie trudno porównać do podlaskiego, bo było znacznie większe niż obecnie, bo sięgało na zachodzie aż za Ostrołękę, za Ostrów Mazowiecką, a na wschodzie daleko za Grodno.
Znaczy przez większość okresu międzywojennego województwo białostockie składało się z 12 powiatów tak naprawdę i z dniem 1 kwietnia 1939 roku te zachodnie powiaty, które ciążyły ku Warszawie, zostały odłączone do województwa warszawskiego, ale tutaj akurat podział na okręgi wojskowe nie pokrywał się z podziałem administracyjnym państwa, więc na przykład 18. Dywizja Piechoty częściowo podlegała pod DOK 1 z siedzibą w Warszawie, a już naprawdę dywizja 29, która stacjonowała w Grodnie, już podlegała całkowicie pod dowództwo Okręgu Korpusu Grodzieńskiego.
Czyli z tego, co pan powiedział, już wiemy, że dwie dywizje piechoty w dawnym województwie białostockim stacjonowały.
Oczywiście.
Dowództwo 18 w Łomży,
W Łomży i 29 w Grodnie.
czyli były dwie dywizje, a te dwie dywizje miały po trzy pułki.
Oczywiście.
To zaglądam w notatki. 33. Pułk Piechoty Łomża, 42. Pułk Piechoty Białystok, 71. Pułk Piechoty Zambrów to 18.
Zambrów.
dywizja.
Plus do tego jeszcze pułki artyleryjskie i dywizjon artylerii ciężkiej.
To do tego dojdziemy zaraz. Próbujemy zarysować tę mapę wojskową, bo ona była znacznie gęstsza niż współcześnie. Teraz musimy to wszystko odtworzyć, chociaż w tych miastach, w których kiedyś wojsko stacjonowały, to zawsze jakieś kawałki dawnego mienia wojskowego, w cudzysłowie mówiąc, zostały.
Znaczy, jeżeli chodzi o miasto Białystok i powiedzmy inne garnizony, które tutaj się znajdowały do 1939 roku, to musimy sobie zdać taką rzecz, że Białystok to był średnim garnizonem, jeżeli chodzi o wielkość. Wprawdzie stacjonował tu pułk piechoty, pułk kawalerii, jak również 14. Dywizjon Artylerii Konnej, ale największym garnizonem w okolicy były Suwałki i Grodno. Te dwie miejscowości posiadały po kilka tysięcy żołnierzy
Zahaczył pan o Suwałki, to przypomnijmy. 29. Dywizja Piechoty Grodno, a w jej składzie 41. Pułk Piechoty Suwałki, 76. i 81. Pułki Piechoty Grodno.
stacjonujące w Grodnie. Miasto Grodno, jak również garnizon grodzieński był jednym z najsilniejszych, jeżeli chodzi o okres II Rzeczypospolitej. Tam się mieściły też dowództwa, nie tylko dywizji, ale dowództwo okręgu korpusy, które administrowało całością tych wszystkich formacji, które podlegały jego rozkazom. Więc 18. Dywizja Piechoty Łomża, pułki z garnizonu białostockiego, łomżyńskiego, jak również zambrowskiego, plus 18. jeszcze pułk artylerii lekkiej, który stacjonował w Ostrowi Mazowieckiej. To była potężna, potężna jednostka, która właśnie użyta została w 1939 roku do walk właśnie nad Narwią, do obrony właśnie tego regionu z kierunku północnego.
Trochę wyprzedzamy, zaraz przejdziemy do kawalerii. Dlaczego tak dużo tego wojska było?
Znaczy tak, te wojsko było liczne, ale trzeba było je jakoś rozdysponować.
Na razie mówimy o piechocie.
Trzeba było sobie zdać sprawę, gdzie mamy miejsce, żeby tych żołnierzy przytrzymywać. Oczywiście, jeżeli chodzi o miasto Białystok, mieliśmy 4 kompleksy koszarowe, gdzie można było pomieścić kilka tysięcy żołnierzy, ich tam szkolić i przygotowywać do działań wojennych. Dlatego też ulokowano tutaj 42. Pułk, chociaż osobiście twierdzę, że tym białostockim takim rdzennym pułkiem jest ten 79., który w 1919 roku wchodził do Białegostoku w dniu 19 lutego i był nazwany Białostockim Pułkiem Strzelców, wchodzący właśnie w skład Dywizji Litewsko-Białoruskiej, tak bardzo związany z Rogianem.
Ale on gdzieś na wschód został ulokowany.
On został potem dyslokowany do Słonimia i tak naprawdę ci chłopcy z Białegostoku musieli odejść na zawsze, ale pamięć o nich została. Jeżeli ktoś będzie przeglądał prasę białostocką z okresu międzywojennego właśnie z lat 19, 1920, to naprawdę zobaczy, jaka była ofiarność społeczeństwa białostockiego, ile wysyłano tym żołnierzom paczek, zbierano pieniążki po to, żeby ich utrzymać. Ci chłopcy poszli i tak naprawdę nigdy tutaj do Białegostoku już nie wrócili do swojego rodzinnego miasta, a powinni.
Czyli w Białymstoku były spore koszary, także Łomża. Trochę tych koszar było w Grajewie.
Łomża mogła pomieścić,
No i bardzo duży kompleks był w Zambrowie i w Ostrowi Mazowieckiej.
to są tylko właśnie pozostałości tych dawnych koszar porosyjskich wybudowanych przed I wojną światową, ale to były tam grupowane oddziały piechoty. Zapominamy o oddziałach kawalerii, które dawały skład.
To wymieńmy te oddziały kawalerii, bo mieliśmy dwie brygady kawalerii w dawnym województwie białostockim. Mówię tutaj o Suwalskiej Brygadzie Kawalerii. W jej składzie trzeci pułk szwoleżerów mazowieckich stacjonujący w Suwałkach, pierwszy pułk ułanów grachowieckich w Augustowie i drugi pułk ułanów grochowskich również w Suwałkach. To Suwalska Brygada.
To są Suwalskie.
A w Białymstoku to była Podlaska Brygada Kawalerii, piąty pułk ułanów zasławskich w Ostrołęce właśnie, 10. pułk ułanów litewskich w Białymstoku, no i 9.
10. Pułk Ułanów.
pułk strzelców konnych w Grajewie.
I to też, jak teraz tworzona jest ta pierwsza dywizja piechoty Legionów, na tradycji właśnie tej dywizji, te wszystkie garnizony, które będą mieściły te formacje, czyli wchodzące w skład tych poszczególnych brygad, czyli Grajewo, mamy tam historię, ale Siemiatycze na przykład nigdy tam nie stacjonowały poważne jakieś, powiedzmy, jednostki wojskowe, które mogłyby dać jakieś tradycje, ale Kolno również. Ale już na przykład Czerwony Bór czy Łomża to już po prostu są miejscowości, które są nam bardzo dobrze znane z historii wojskowej.
Zambrów też będzie? Być może.
Zambrów być może wykorzystany jest potencjał.
Suwałki też mam nadzieję.
Suwałki już tam mamy pułk dywizjon, ale będzie się przekształcał w pułk pancerny, więc artylerii przeciwpancernej.
Dywizjon artylerii pancernej.
No ale mamy jeszcze Białystok. Ciągle ten Białystok jakoś jest pomijany,
Znaczy, w moim przekonaniu Białystok nie powinien być siedzibą dowództwa, chociaż chcielibyśmy bardzo, dlatego że to byłoby miasto podniesione zostanie do rangi właśnie siedziby dowództwa jednostki.
bo to nobilituje miasto <laughs> też.
W moim przekonaniu myślę, że Ciechanów jest też dobrym miejscem, dlatego że czasami dowództwo powinno operować troszeczkę, że tak powiem, na zapleczu, z tyłu, być bezpieczne i świetnie dowodzić tymi wysuniętymi oddziałami, które będą działały na przedpolu. Oczywiście cały czas myślimy o tym zagrożeniu od strony wschodniej. Co się stanie, że jak będzie powiedzmy zupełnie inna sytuacja, której na razie nie przewidujemy, i może do tego nie dojść, ale cały czas zagrożenie jest realne ze wschodu, więc tutaj musimy wzmacniać ten odcinek granicy wschodniej, czyli od powiedzmy województwa warmińsko-mazurskiego poprzez województwo podlaskie, lubelskie w kierunku województwa podkarpackiego. Ta linia musi być bardzo mocno wzmocniona, dlatego że 2-3 dywizje to nie jest cały wysiłek naszego państwa w tej kwestii, dlatego musimy stworzyć jeszcze parę jednostek, które będą wspomagały te wysunięte na pierwszą linię.
Wzmocnione. I znowu powrót do historii. Owe brygady kawalerii, wielce zasłużone także w boju w czasie kampanii wrześniowej, no ale tutaj miały sporo koszar i sporo wojska.
Oczywiście każda dowództwa brygad, powiedzmy kawalerii było lokowane w Suwałkach czy w Białymstoku. Oczywiście musimy pamiętać o generale Skrzyńskim, który dowodził Podlaską Brygadą Kawalerii. Oczywiście ta brygada przechodziła wiele, wiele powiedzmy zmian reorganizacyjnych, ale zapominamy o jednej ważnej rzeczy. Od 1921 roku, czyli po zakończeniu wojny polsko-bolszewickiej do 1928 roku w Białymstoku stacjonowała cała dywizja. Tak naprawdę dowództwo dywizji, pierwszej dywizji kawalerii, którą dowodził generał Rumel, więc te siły jeszcze były większe tak naprawdę. Wykorzystywano ten potencjał. Oczywiście Suwałki też odgrywały tu ważną rolę, dlatego że tam stacjonowały dwa pułki kawaleryjskie szwoleżerów, trzeci pułk szwoleżerów, jak również drugi pułk ułanów grochowskich. I oczywiście niedaleko był Augustów, gdzie stacjonował jeden z najsłynniejszych pułków polskiej jazdy, która nazywana była właśnie do 24 roku jazdą, a do 24 roku już kawalerią, czyli pierwszy pułk ułanów krechowieckich z bogatymi, moim zdaniem przebogatymi tradycjami, które trzeba by było wykorzystać w przyszłości.
No i teraz artyleria, bo przecież autonomiczną, chociaż nie do końca, bo bardzo ważną częścią każdego dużego oddziału wojskowego jest artyleria i ta artyleria również była tutaj w naszym regionie.
Jednostki artylerii wchodziły organicznie w skład każdej dywizji, więc jeżeli chodzi o 18. Dywizję Piechoty, to wspomagał ją 18. Pułk Artylerii stacjonujący w Ostrowi Mazowieckiej, jak i dywizjon artylerii ciężkiej, który był w Zambrowie. Oczywiście dla 29. Dywizji było też to adekwatne, tylko że ten 29. PAL nie stacjonował tylko i wyłącznie w Grodnie.
Ale także i w Suwałkach.
I w Suwałkach. Jeden z dywizjonów właśnie musiał tam stacjonować ze względu na po prostu zbyt małe pomieszczenia, żeby pomieścić cały pułk. Jeden z dywizjonów był właśnie dyslokowany do Suwałk, ale taktycznie wchodził.
No ale tam były dwa pułki ułanów, w związku z tym kawaleryjskie, w związku z tym trochę artylerii trzeba było im podstawić.
Ale jeszcze zapominamy o jednej bardzo ważnej rzeczy. Każdy z pułk Każda brygada kawalerii posiadała również dywizjon artylerii konnej, który ją wspomagał w działaniach, czyli 14
No właśnie, stąd między innymi 14. Dywizjon w Białymstoku,
Dywizjon Artylerii Konnej, który stacjonował właśnie w koszarach przy ulicy Bema, gdzie stacjonuje dzisiaj Podlaski Oddział Straży Granicznej.
no i 12. Dywizjon Artylerii Konnej w Ostrołęce.
To już jest inna jednostka, bo skład
Ale liczyłem do województwa białostockiego dawnego.
Suwalskiej Brygady wchodził 4. Dywizjon Artylerii Konnej, który stacjonował właśnie w Suwałkach. Więc z tego wynika, że Suwałki naprawdę były, jeżeli chodzi o porównanie do Białegostoku, zdecydowanie większym garnizonem niż miasto Białystok.
Dużym garnizonem. Musimy do tego wszystkiego oczywiście doliczyć saperów, łączność, tabory, służby sanitarne. To wszystko też musiało funkcjonować, no bo to wojsko będące w koszarach, idące na ćwiczenia, trzeba było obsłużyć.
Po pierwsze trzeba było je odpowiednio rozkwaterować, żeby to miało sens i logikę, bo wiadomo, na wypadek działań mobilizacyjnych jednostki musiały się szybko mobilizować, szybko tworzyć te poszczególne pododdziały. I każda dywizja piechoty, czy jakieś powiedzmy inne oddziały, inne formacje brygadowe musiały posiadać szereg jednostek, które wchodziły taktycznie. Mówimy o różnych pododdziałach, w sile kompanii, batalionu i tak dalej, i tak dalej. Tego było naprawdę bardzo dużo. Ale chciałbym jeszcze wrócić do, jeżeli można, do tradycji legionowych, które właśnie związano z naszym miastem i tą nową formacją.
Jeszcze, jak pan pozwoli, to wrócimy za chwilę, dlatego że chciałem przy okazji dodać, że na zapleczu tego wojska byli także cywile, bo musimy przypomnieć, że na przykład ja u siebie w domu na wsi znalazłem dyplom od generała Kleeberga i dyplom od generała Olszyny Wilczyńskiego za dobre konie, które były w czasie, no, pokazywane w czasie przeglądu, bo okazuje się, że konie były zmobilizowane, że no, musiał być tutaj to musiało istnieć to zaplecze gospodarcze zapewniające no, i wojsku odpowiednie zaopatrzenie i także no, w tamtym wypadku to były konie. Teraz to samochody są.
Oczywiście przygotowanie każdej formacji różnego szczebla do działania to też jest ogromny proces mobilizacji alarmowej bądź, że tak powiem, już szybkiego reagowania. Wtedy to się odbywa w sposób też zorganizowany. Wszyscy żołnierze, którzy podlegali właśnie mobilizacji, byli bardzo w szybkim tempie wzywani, musieli być uzbrojeni, wyposażeni przez intendenturę po to, żeby być w ciągu 2-3 dni zmobilizowanym i przygotowanym odpowiednio do walki. Oni oczywiście byli też przeszkalani w czasie pokojowym, przygotowywani na poszczególnych kursach, na które byli wzywani w różnych porach roku, po to, żeby
tą służbę wojskową zapamiętać i wystarczyło powiedzmy 2-3 tygodnie takiego eksternicznego szkolenia i żołnierz był przygotowany tak naprawdę do działań bojowych.
No i cywile tam w tych swoich stajniach trzymali te koniki, które co jakiś czas trafiały do przeglądu, bo trzeba było ocenić, czy gospodarz dba o nie dobrze. Potem były owe dyplomy, a to oznacza, że ten tabor również był zabezpieczony.
Oczywiście nie tylko tabor, jeżeli chodzi o siłę pociągową koni, ale również niektórzy właściciele pojazdów też byli zewidencjonowani, wypisani, że na wypadek działań wojennych po prostu samochody zostaną im zarekwirowane na potrzeby właśnie działań wojennych. To było zorganizowane, były te wszystkie rejestry prowadzone nie tylko przez powiatowe komendy, ale i inne struktury właśnie terenowej organizacji Wojska Polskiego.
No i wojsko musiało <laughs> jeść, musiało mieć mundury, czyli jednak z tym wojskiem no była całkiem spora część życia gospodarczego związana.
Ja też chciałbym powiedzieć taką jedną rzecz, dlatego też w Białymstoku były magazyny intendenckie, które właśnie zapewniały wyekwipowanie, wyposażenie, uzbrojenie, jak również wyżywienie tej masy żołnierzy, która na wezwanie, właśnie na wezwanie mobilizacyjne stawiała się do poszczególnych oddziałów z poszczególnych miejsc. Naprawdę to był proces naprawdę potężnie rozbudowany. Oczywiście zawsze pojawiały się jakieś błędy, niedociągnięcia, ale tego jesteśmy świadomi, bo służba wojskowa jest czymś naprawdę wyjątkowym i niezmiernie ciężkim do ogarnięcia.
Czyli jednostka wojskowa to nie tylko jedne koszary, ale to rozbudowane całkiem duże zaplecze, które w danym województwie musiało funkcjonować i istnieć.
Znaczy ten podział kompetencji był podzielony, powiedzmy, wszystkie jednostki liniowe musiały sprostać tylko zadaniu, nie tylko wyszkoleniu żołnierza, ale zapewnieniu mu odpowiednich warunków do służby. Na wypadek wojny to po prostu wszystko, że tak powiem, się waliło, nie? Trzeba było robić w bardzo szybkim tempie, dawać te oddziały, które były potrzebne do działań na...
Tak, bo musimy też powiedzieć, że w czasie pokoju część oddziałów była skadrowana. To znaczy była jakaś struktura szkieletowa, którą na wypadek alarmowy uzupełniano żołnierzem, dodatkowymi oficerami, wypełniano do pełnych stanów osobowych.
Oczywiście. Oczywiście każdy żołnierz rezerwy miał ściśle określony przydział. Na wypadek wojny, mobilizacji był szybko wzywany i zajmował się organizacją na zapleczu. Oczywiście były też oddziały liniowe, które szybko zostały uzupełniane, wysyłane na pierwszą linię frontu, a na zapleczu były ośrodki, które tworzyły powiedzmy w postaci takich batalionów zapasowych, pułków zapasowych, zgrupowań.
W Polsce to była część ta wschodnia, bardziej jeszcze na wschód.
Bardziej tak na wschód wysunięte, dlatego że myśmy się spodziewali, że to uderzenie z którejkolwiek strony przyjdzie, czy ze strony zachodniej, czyli ze strony Niemiec, czy od strony wschodniej, czyli od Rosji Sowieckiej, to zawsze to było jakoś świetnie dopracowane.
Już od drugiej połowy lat 30. spodziewaliśmy się, że dojdzie do konfrontacji prędzej czy później, dlatego też tworzone były pewne plany mobilizacyjne, pewne działania, które przewidywały walkę na dwa fronty.
No i teraz powróćmy do tych tradycji legionowych. To a propos tego, że no, będzie tworzona pierwsza dywizja piechoty Legionów z dowództwem w Ciechanowie, ale część jednostek będzie w naszym województwie, w województwie podlaskim.
Ja cieszę się bardzo, że ta jednostka, która powstanie, nowa dywizja zmechanizowana, będzie nosiła właśnie imię legionistów, którzy z historią Białegostoku mają wiele wspólnego, z historią wojskową oczywiście. Ta dywizja uczestniczyła w walkach o Białystok w dniu 22 sierpnia, a konkretnie jej dwa czołowe pułki, pierwszy i piąty, oczywiście artylerzyści z pierwszego pułku artylerii polowej Legionów. Tutaj oni walczyli o to miasto, ginęli.
Bo to były krwawe walki.
Bardzo krwawe. Walka całodniowa, zakończona zwycięstwem, ogromnym zwycięstwem, jak powiedzmy na normę 1920 roku, gdzie rozbiliśmy całkowicie zgrupowanie armijne wojsk bolszewickich, jak również zdobyliśmy ponad 8 tysięcy jeńców. To naprawdę jest niebagatelna liczba, których trzeba było szybko odesłać na tyły, no i po prostu działać dalej. Ta dywizja legionowa to była najukochańsza jednostka, powiedzmy formacja marszałka Piłsudskiego, który zawsze ją rzucał do zadań takich specjalnych, do zadań, które wymagały brutalnej, że tak powiem, walki, brutalnych działań, szybkich, błyskotliwych i zaangażowania.
Dużego zaangażowania.
I tutaj ta dywizja pod dowództwem pułkownika Dęba Biernackiego się sprawdzała. Oczywiście Dąb Biernacki nie był tylko jedynym dowódcą. Rydz Śmigły, marszałek późniejszy, też dowodził świetnie tą jednostką, więc tych nazwisk jest sporo, żeby każdego bohatera podkreślić. Ale jeżeli chodzi o Białystok, to naprawdę ta bitwa, która się odbyła w sierpniu, to była czymś naprawdę wielkim dla naszej historii, naszej społeczności białostockiej. No i tutaj też spoczywają prochy poległych żołnierzy z pierwszego pułku piechoty Legionów, więc tradycje pierwszej dywizji piechoty Legionów w Białymstoku nie są dla nas obce i staramy się je pielęgnować i rozwijać jak najbardziej.
I także no, sławne nazwiska, czy Broniewski.
Władysław Broniewski, już mówimy też o kapitanie Mariańskim, o Zygmuncie Wendzie, czy o nie pamiętam już imienia, ale Mieczysławie Lepeckim. To są postaci bardzo znane, które odgrywały w siłach zbrojnych II Rzeczypospolitej niebagatelną rolę. Władysław Broniewski napisał pamiętniki, wspominał właśnie o działaniach w Białymstoku, narzekając, że to miasto jest takie rozrzucone w terenie, ciężko tu się walczy, ale właśnie za walki o Drohiczyn Białystok dostał Virtuti Militari, co było wtedy najwyższym wyróżnieniem, jeżeli chodzi o wojnę.
Czyli mamy tradycję i tutaj odtwarzanie tych jednostek wojskowych będzie się w owe tradycje znakomicie wpisywało.
W moim przekonaniu tak. Sięgajmy do tradycji jednostek sprawdzonych, związanych z historią regionalną, której jestem fanem. Pamiętajmy o jednostkach, które wywodziły się z Białegostoku, jak również które brały udział w walkach o to miasto, czego przykładem właśnie jest ta nasza pierwsza dywizja piechoty Legionów, która będzie patronem właśnie, mam nadzieję, tej dywizji zmechanizowanej powstałej wkrótce.
Która będzie głównie ulokowana w województwie podlaskim.
Podlaskim oczywiście.
Dziękuję pięknie za spotkanie. Rozmawiałem z Markiem Gajewskim z Białostockiego Oddziału Instytutu Pamięci Narodowej. Audycja dostępna też będzie na stronie radiobiałystok.pl podcasty i na platformach streamingowych. Lech Pilarski, do usłyszenia.
Tajemnice naszych czasów. W Polskim Radiu Białystok.